O tym dzisiaj chciałbym mówić i dotyczy tych zagadnień. Oczywiście to, co się łączy z potrzebami człowieka współczesnego, związanego z próbą poszukiwania tego rodzaju miejsc i sytuacji, jest coraz bardziej oczywiste. Związane jest to nie tylko z rozwojem cywilizacyjnych tu dyskomfortów, którymi się kierujemy, ale również i związane jest no, z próbą poszukiwania sposobów czy miejsc, które dadzą nam właśnie taką szansę z jednej strony autoterapii czy rozwoju wewnętrznego, ale też i możliwości poznania samego siebie. Oczywiście jedną z takich form, o których chciałbym mówić, właśnie intensywnych form pracy w obrębie technik i praktyk jogi, są wyjazdowe spotkania. I zainspirowany wieloma, które w ostatnich latach miałem okazję tutaj uczestniczyć i organizować, uznałem, że warto no, spytać ludzi, można powiedzieć, przeprowadzić taki pilotażowy rodzaj badań dotyczących, co jest istotą takich spotkań, co się dzieje w obrębie psychiki osób, które próbują właśnie doświadczać tego rodzaju treningów w izolacji od miejsca zamieszkania. Zatem pytaniem takim zasadniczym było po pierwsze motywa, a po drugie, co się dzieje w obrębie nastroju i samopoczucia tych osób. To były, można powiedzieć, zasadnicze jak gdyby pytania, które były związane z tymi moimi badaniami. Natomiast <clears throat> przebieg badań był obliczony przede wszystkim <clears throat> na określoną, oczywiście limitowaną grupę osób. 34 osoby, jak Państwo widzicie tutaj z tej krótkiej statystyki, osoby, które były brane pod uwagę. Wszystkie treningi, trzy, o których będę mówił w roku poprzednim, w okresie wakacyjnym. Zatem każdy z tych treningów, który tutaj jest teraz opisany, miał swoją specyfikę. Pierwszą grupą była grupa szczególnie dedykowana praktykom jogi klasycznej. Druga grupa miała charakter bardziej rekreacyjny, ale w odniesieniu również do tego, czym jest wartość środowiska, w którym się te osoby znajdowały.
I trzecia grupa, która była tutaj brana pod uwagę, to miała charakter bardziej terapeutyczny, czy więcej było elementów, ale również elementy jogi były w trakcie tegoż. Gdyby mówić o wspólnych cechach wszystkich grup, które były brane pod uwagę w tych badaniach, to wszystkie były w tym samym mniej więcej czasie, w przedziale 2 miesięcy. Zatem wszystkie odbywały się poza miejscem zamieszkania, w miejscowościach, które były położone z dala. Jedną z takich grup, od razu chcę powiedzieć, była tu grupa prowadzona przez Chandra Bhandariego w Sulisławiu, która obejmowała minimum 7 dni pracy. Zatem wszystkie one były płatne, przy czym nie miały charakteru komercyjnego, w tym znaczeniu, że cena, która była obliczona, była obliczona w taki sposób, aby osoby, które są zainteresowane, mogły uczestniczyć bez tych limitów finansowych. Zatem oczywiście określone narzędzia zarówno przed rozpoczęciem tego treningu, jak i po jego zakończeniu dały możliwość jak gdyby weryfikacji, na ile ta zmienna, która była związana z uczestnictwem w tym samym czasie, w podobnych warunkach, trochę o zróżnicowanym programie, dała tymże osobom możliwość zmiany u siebie tego, co ja tu nazwałem samopoczuciem i nastrojem. Zatem <clears throat> były następujące skale czy narzędzia brane pod uwagę, które tutaj macie Państwo króciutko przedstawione. Ja nie będę je referował, ale generalnie dotyczące radzenia sobie z wyzwaniami trudnymi czy stresem z jednej strony, z drugiej strony samooceny, czy można powiedzieć pomiaru pewnych dyspozycyjnych cech osobowości, które są mierzone w tak zwanej psychologii pozytywnej czy psychologii zdrowia. Zatem te narzędzia, one były u wszystkich uczestników w 34 osobach tutaj stosowane we wszystkich grupach w jednakowym, jak gdyby można powiedzieć, cyklu przed i po. <clears throat> To są narzędzia międzynarodowe, które w dużej mierze są znane również i w krajach zachodnich, zresztą większość z nich jest adaptacją polską. <clears throat> Zatem te narzędzia dwukrotnie stosowane dały nam następujące wyniki. I tu zmierzam już do drugiej i końcowej fazy w krótkiej tej prezentacji. Zatem pytanie, oczywiście obok tych testów, które Państwo tutaj widzieliście, był wywiad z osobami, które brały udział. Pytano o motywy udziału w takich wydarzeniach. Jak widzicie Państwo, tutaj są pokazane <clears throat> jak gdyby trzy szczególnie, które zwróciły uwagę we wszystkich tych grupach, może mniej w tej grupie tak zwanej rekreacyjnej, jak tutaj piszę, ale jogowej i tej terapeutycznej bez wątpienia Widać i tu można zobaczyć. Także, przepraszam, <clears throat> właśnie w tych dwóch pierwszych samopoczucie, samorealizacja i jako trzecie to jest ta grupa związana z radzeniem sobie ze stresem. I tutaj mamy tych 6 wymiarów, które były badane i bardzo króciutko Państwo widzicie w grupie jogowej <clears throat> największa różnica, która nastąpiła pomiędzy badaniem pierwszym wraz z rozpoczęciem treningu, a badaniem drugim, który był po 7 minimum dniach od rozpoczęcia. Zatem to, co się działo pomiędzy w tych dniach, było <clears throat> no, dające właśnie taki efekt w zakresie chociażby no, subiektywnego poczucia radzenia sobie z problemami czy napięciem w obrębie ciała. Zatem wzrost, jak widzicie Państwo, tutaj jest <clears throat> we wszystkich tych grupach najbardziej spektakularny w tej grupie jogowej. Jeśli weźmiemy dyspozycję optymizmu, <clears throat> wówczas też widzimy, iż ta różnica jest we wszystkich grupach. Tak i oczywiście tutaj należy brać pod uwagę nie tylko same techniki, czy praktyki, czy ćwiczenia, które były częścią programu, ale w dużej mierze, i to nie ulega wątpliwości, środowisko, czy możliwość oderwania od rutyny codziennych działań i obowiązków. Zatem wchodzenie w to, co się nazywa tym rytmem naturalnym aktywności i wypoczynku. Gdy weźmiemy pod uwagę jedną z cech tutaj <clears throat> badania nastroju, czyli tak zwany <clears throat> przyjemnościowy ton nastroju, również <clears throat> widzimy te zmiany pozytywnie, tak samo napięciowy. Tu akurat tendencja spadkowa jest naturalna, dlatego że to, co nazywamy w obrębie nastroju <clears throat> napięciowym, <clears throat> tym komponentem następowała. Przypływ energii widzimy, <clears throat> największy był w grupie jednak tutaj terapeutycznej, natomiast znaczny w grupie jogowej. I samoocena, zatem wnioski, które można by było wysnuć z tych badań. We wszystkich grupach jednoznacznie te badania, można powiedzieć pilotażowe, bo ja nie znam w obrębie naszych krajowych grup tego rodzaju, które uczestniczą w treningach intensywnych jogi, czy z elementami praktyk jogi, aby można było porównywać, tak, ale jednoznacznie wskazują na pozytywne zmiany. <clears throat> Oczywiście kontrolną grupą mogłaby być grupa, gdzie ma po prostu nic nie robi, tak? Po prostu jest poza miejscem zamieszkania i ma program zupełnie zindywidualizowany. Takiej grupy nie było, więc to jest słabość tychże badań pilotażowych i myślę, że będzie okazja w następnym razem, to taka grupa powinna być zaadoptowana. Tak, najbardziej zauważalny regres dotyczy wymienionych zmian, jeśli chodzi o tutaj właśnie te motywy wyboru. <clears throat> Zatem możliwość samorealizacji rozwoju, radzenia sobie ze stresem, tak, natomiast najmniej podkreślanymi były poszukiwanie odpowiedniego towarzystwa czy chęć oderwania się od rutyny dnia codziennego. Zatem oczywiście to tylko na podstawie deklaracji osób, które brały udział. Zdecydowana większość uczestników treningów deklarowała na przykład w wywiadach czy tych ankietach no, możliwość czy chęć zmian w swoim normalnym życiu. Ale oczywiście jak ja wiem po sobie, po takich treningach, to jest sobie bardzo dużo w moim młodym wieku, kiedy byłem jeszcze, obiecywałem, ale bardzo szybko musiałem przejść do tak zwanej rutyny dnia codziennego. Także te wnioski jednoznacznie mówią nam, że warto tego rodzaju intensywne treningi organizować. One mają zasadniczy wpływ na to, co by można określić no, taką próbą no, skokowej zmiany, doświadczenia siebie troszeczkę innym wymiarze niż to czynimy w normalnym życiu. Zatem osoby, które doświadczają rodzaj dyskomfortu troszeczkę dłużej, mają możliwość właśnie w takim treningu dokonać pewnego rodzaju przeglądu, ale też dokonać dość zasadniczych doświadczeń, tak? Odczuć, na ile taka zmiana polega, na czym polega i co ona niesie za sobą. Zatem jest to łatwiej wtedy cokolwiek zmienić w rutynie dnia codziennego. Tyle, dziękuję bardzo.